Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Jestem dzisiaj w Kochcicach, blisko Lublińca, na terenie dawnego majątku rodziny Ballestrem. Tutaj naprzeciwko jest pałac zbudowany na początku XX wieku, 1903-1909, w stylu neobarokowym. Natomiast wokół placu założono park od północy w typie angielskim z dwoma stawami, a od południa w stylu francuskim. Natomiast tutaj nie o pałacu chcę mówić samym. Zresztą jest tu takie centrum rehabilitacji. Jest trochę problem z poruszaniem się po tym obiekcie. Ale chciałem Wam pokazać również zabytkowy folwark, na który ja osobiście zawsze zwracam wielką uwagę. Obiekty często zaniedbywane, a naprawdę to są często niesamowite perełki. Będę chciał Was troszkę oprowadzić po tym folwarku. No i zobaczyć, co tutaj przetrwało, w jakim to jest stanie, na jakim stopniu jest przeprowadzana rewitalizacja, bo jak najbardziej się tutaj dzieje. I ogólnie mówiąc o całym tym obiekcie dworskim, to od 1903 roku właścicielem dóbr był hrabia Ludwik Karol von Ballestrem. Otrzymał je od swojego ojca Franciszka Karola. Tak jak wspomniałem, w latach 1906-09 wybudował pałac z dużym parkiem, ale właśnie powstał również bardzo okazały, potężny folwark. Do jego zabudowań należały domy dla pracowników, obory dla zwierząt, stajnia z wozownią, ujeżdżalnia, magazyny zbóż, nawozów, garaże dla maszyn rolniczych. Majątek w Kochcicach, który posiadał hrabia Ludwik Karol von Ballestrem, to 3300 hektarów gruntów, z czego 2600 to tereny leśne. No niestety dużo z tych budynków jest w bardzo złym stanie, szczególnie oczywiście dach. No zobaczymy, jak to będzie, czy tutaj będą te wszystkie budynki rewitalizować, bo tutaj w centralnej części mamy budynek gorzelni. Już wygląda niesamowicie, z tą potężną wieżą zegarową, kominem. Naprawdę robi wielkie, wielkie wrażenie.
No i nic, tylko czekać, aż cały ten obiekt przejdzie pełną rewitalizację. Zobaczcie, wszystko, chodniki, ścieżki, lampy, już zaczyna nabierać to fajnego kształtu. Jeszcze ten budynek z taką niewielką wieżą basztową, to jest wieża ze zbiornikiem na wodę. Ten budynek to jest najprawdopodobniej obora dla zwierząt. A nie, pomyliłem się. Obory dla zwierząt to jest oczywiście tam, gdzie jest ta wieża wodna. Natomiast ten budynek to był dom dla byłych urzędników folwarku. I tak się tu prezentuje. Jeden właśnie z najciekawszych budynków na terenie to kompleks składający się z mieszkań dla dawnych urzędników hrabiego, stajni dla 30 koni wraz z domem woźnicy, wozownią, ujeżdżalnią. A więc coś tam dało się odnaleźć, do czego dane budynki służą. Tutaj mamy jeszcze budynek gospodarczy i tam w oddali taka mini kolonia robotnicza, składająca się bodajże z 4 budynków, oczywiście dla pracowników tego całego folwarku. Więc tak, jako że do niektórych budynków da się wejść, ale zobaczcie, ten już jest, ta część jest wyremontowana, świetnie się już prezentuje. No fajnie by było, żeby to wszystko tak wyglądało. No miejsce jest kapitalne. Zresztą jak wiele innych folwarków, których nie brakuje, a niestety często wyglądają tak ten budynek, do którego teraz wchodzimy. Samo to obejście wygląda kapitalnie.
Zobaczymy, na ile się uda zobaczyć wnętrza tych obiektów. Dobrze, że do niektórych da się wejść. I właśnie dlatego też chciałem przyjechać teraz, póki większość tych budynków istnieje. I właśnie również w takim stanie możemy zobaczyć, jak to mniej więcej wcześniej wyglądało. Oczywiście po przebudowie, jeżeli zostaną te budynki uratowane, no to już będą wyglądały całkowicie inaczej. Da się wejść do góry, tak najbardziej działamy. Niewielkie pomieszczenie. Idziemy dalej. Naprawdę fajnie by było, żeby w innych miastach, w innych gminach, wsiach zaczęto ratować tego typu obiekty, dawne folwarki, w których z reguły funkcjonowały PGR-y później. No tak jak mówię, to są niesamowite często perełki, jak chociażby folwark w Świerklańcu, tak bardzo niedoceniany, bo wszyscy tylko idą do parku i pod pałac Kawalera, a już sam folwark, no to już nie do końca. A szkoda, duży błąd. Tu mamy pomieszczenia sanitarne. Tutaj gdzie dało się wejść, to weszliśmy. No i co, przejdziemy sobie teraz ten cały plac dookoła. Zobaczymy wszystkie budynki, jakie się tutaj znajdują.
Zobaczcie, jak to jest blisko. Tam jest ta brama, która prowadzi do parku i do głównej rezydencji. No i tuż obok folwark, ale tak to się kiedyś oczywiście budowało wszystko. No jak widać, praca ogólnie tutaj wre, wszystko jest przygotowywane. Drogi, chodniki. Tak jak powiedziałem na początku, jest szansa, że naprawdę ten cały obiekt będzie wyglądać niesamowicie. No i oby tak było. Można powiedzieć, że to jest taki ostatni gwizdek, żeby coś jeszcze robić. Wystarczy spojrzeć na przykład na ten budynek, jest w bardzo złym stanie. Dach się rozsypuje. Wszystko wisi, dosłownie na jednym włosku. Ja tu ogólnie wchodzić nie będę. Może się da, może trudno mi powiedzieć, czy tam są schody. Gdyby ktoś chciał, może próbować. Te belki podtrzymujące widać, że są jeszcze w miarę w dobrym stanie, chociaż na tych krańcach to się już wszystko jednak sypie. To jest ryzyko, ja ogólnie próbować nie będę. Z poziomu zerowego i tak tu wszystko widać. Ale postanowiłem, że jednak troszkę wejdę na ten kraj, zobaczyć. W tej dalszej części budynku wygląda to już troszkę lepiej. Nie ma takiej tragedii jak w tej części. A jeszcze nawet lampy są. Jest jakieś niewielkie zejście.
No nie ma tu nic ciekawego. No, widać poddasze, ale wejścia na niego już nie. Ale to wszystko się sypie, wszystkie deski już odpadają. Zobaczymy, jaka będzie przyszłość tego budynku. A raczej mglista. Zaczynają ściany pomalutku pękać, chociaż jak widać ten jest niesamowicie uratowany, wyremontowany. No i cóż, gorzelnia jest tutaj najbardziej reprezentatywnym budynkiem tego folwarku. No jest to petarda, nie ma co ukrywać. Robi duże wrażenie. Aż chciałoby się już wejść do środka. Przerzucimy okiem tutaj na budynek gospodarczy. Niesamowicie wygląda, rewelacja. Magazyn paszowy. I właśnie wspomniana ta niewielka kolonia robotnicza. Tak, te budynki mieszkalne również bardzo ciekawie się prezentują, fajne są.
Ale właśnie ta wieża wodna też jest fajna. No jak wszystkie tutaj te budynki, cały ten kompleks się świetnie prezentuje. No idziemy do kolejnej grupy budynków, do której da się wejść. Więc jak najbardziej będę z tego korzystać. Tutaj ciut dalej jest kolejny taki budynek mieszkalny, identyczny jak te tutaj, więc ten folwark mógł iść jeszcze tam dalej. Zresztą tam ogrodzenie z kamienia jest poprowadzone właśnie dalej. Ale czy rzeczywiście coś tutaj jeszcze mogło być? Takiej wiedzy to niestety nie mam. No to wchodzimy.
No super, że się da. Jednak możliwość zobaczenia od wnętrza takiego budynku to jest zawsze lepiej. Jak widać, niektórzy mają fajną miejscówkę, ale już chyba długo nikt tutaj nie siedział. Chociaż. No i tak jak powiedziałem, cały ten mur okala jeszcze ten teren. I przypuszczam, że to może być kolejna brama wjazdowa pod sam pałac. Jakieś dwa większe filary tam widzę. I też tam jest jakieś poddasze, ale nie da się tam wejść. No, przyjrzymy się jeszcze z zewnątrz, jak się to prezentuje. No, zdecydowanie trzeba będzie przyjechać, jak ta gorzelnia będzie już otwarta. No i jak cały ten teren oczywiście zostanie już uporządkowany, ogarnięty. To miejsce nabierze dopiero rumieńców. No niezależnie od tego, czy wszystkie te budynki wyremontują, czy nie. No i teraz jesteśmy już bezpośrednio przy tych oborach połączonych z wieżą wodną.
Jeszcze taka perełka się ostała. A tu się znowu nie da wejść. A przynajmniej otwartego wejścia nie widzę. A spróbujemy wejść do tej wieży wodnej. No i niestety do góry wejść się nie da. Jakieś dawne rury stalowe. Pozostałości są, na złomie nie skończyły. No i tyle. Ogólnie obeszliśmy cały ten teren folwarku, właśnie poczynając od pałacu, który jest za ogrodzeniem. Mnie osobiście ten kompleks się bardzo podoba. Tak powiedziałem już, lubię stare folwarki. To są niesamowite, piękne miejsca, piękne budynki. Tak często właśnie niedoceniane. Ile trzeba lat i zniszczeń, żeby coś zaczęto działać tak w tych Kochcicach. Ale i przynajmniej coś się tutaj dzieje, tak? Przynajmniej już jest gorzelnia uratowana, na pewno już część budynków będzie uratowana. To i tak jest bardzo, bardzo dużo. No oczywiście sam pałac również jest uratowany. Tak więc majątek rodziny von Ballestrem, jeden z najpotężniejszych, najbogatszych rodzin przemysłowych na Śląsku, ze swoją główną siedzibą w Pławniowicach. Tam również jest, jak wspomniałem, świetny folwark, aczkolwiek bardzo mocno zapomniany, zaniedbany, też już niszczejący, rozsypujący się, bo wszyscy tylko pałac, pałac, a to, co jest gdzieś tam w pobliżu, to się już niestety nie liczy. Tak więc pamiętajcie, Kochcice, dawny majątek rodu Ballestremów, ogólnodostępny folwark dworski.
który warto zobaczyć. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.